A ja, jak już wiecie, mam na imię Edyta i dzisiaj opowiem wam o tym, jak to się wszystko zaczęło, że zostałam autorką książek dla was. Otóż wszystko zaczęło się dawno temu, kiedy byłam jeszcze malutką dziewczynką, taką małą, czteroletnią Edytką. Nie chodziłam jeszcze do szkoły. Mieszkałam w maleńkiej wiosce. Wszystko u nas było takie małe. Mało domów, mało ludzi, mało dzieci, ale było coś wielkiego. Wielkie były marzenia. A wy macie marzenia? I wtedy stało się coś niezwykłego. Tak jakby mnie ktoś zaczarował taką różdżką z bajki. Nie mogłam przestać pisać i wcale nie chciałam. Tak bardzo mi się to spodobało, że pisałam codziennie. Każdy dzień miał swój wiersz. Pomysły na wiersze były wszędzie. W domu, na łące, na rowerze. Ale prawie nigdy nie miałam na czym swojego wiersza zapisać. Warto te marzenia mieć i do nich dążyć. Warto czytać książki, gdyż rozwijają wyobraźnię, a wyobraźnia jest potrzebna przy spełnianiu marzeń. Jak zacząć je spełniać? Wystarczy pójść do biblioteki. Tam na pewno znajdziecie książkę o swoim marzeniu.
Spadł na kota. Kot wytrzeszczył śmiesznie oczy. Zerwał się jak oparzony. Zaczął skakać w prawo, w lewo i na wszystkie świata strony. Potem w koło trochę biegał, jakby własny łapał ogon. Michaś trzymał się za futro. Łebkiem zderzał się z podłogą.
Jest tam mostek, a na mostku siedzą czytelnicy mali. Rzeka słyszy, jak się chwalą, co ostatnio przeczytali. Kasia czyta o Afryce.